Edmund Husserl Logiczne śledztwa, tom 3 Elementy fenomenologicznego wyjaśniania wiedzy. Każda myśl ma miejsce w pewnych aktach, które pojawiają się w związku z dyskursem, który ją wyraża. To w tych aktach znajduje się źródło wszystkich ważnych jednostek. Znaczenie wyrażeń tkwi w intencjonalnej istocie danych aktów. Ostateczne spełnienie reprezentuje ideał doskonałości zawsze tkwiący w odpowiedniej percepcji, to tutaj byt urzeczywistnia się w sensie prawdy. Realizacja życzenia odbywa się w akcie zawierającym identyfikację, intencja życzenia nie może dowodzić jego zaspokojenia, zastąpienie wyobraźni przez przekonanie. Wszelkie spełnienie jest utożsamieniem, intencja zawsze zbiega się z aktem, który daje jej pełnię. Intencjonalna istota aktu intuicyjnego jest adekwatna, celem jest wiedza absolutna. Reprezentacje reprezentacji po prostu odnoszą się do innych reprezentacji, biorąc je za swój obiekt. Istota reprezentowania pełni rolę spełnienia intuicji. Każda identyfikacja lub każde rozróżnienie jest aktem pozycyjnym. Dowodem na to jest ideał adekwatności. Prawda to tożsamość, pełna zgodność między zamierzonym a danym jako takim. Osąd jest aktem pozycyjnym. W zmysłowej percepcji rzecz zewnętrzna ukazuje się nam wszystkim od razu, gdy tylko nasz wzrok na nią pada. Każdy konkretny przedmiot zmysłowy jest czysto i po prostu dostrzegalny w trybie przedmiotu jawnego. Związek między całością a jej częściami. Część jest w całości. Dla każdego rodzaju aktów fundacyjnych istnieje tylko jedna reprezentatywna treść. Akty myślowe są aktami kategorycznymi, za pomocą których osądy uzyskują pełnię i w końcu całą swoją wartość poznania. Myślenie i osądzanie są identyfikowane. Termin zjawisko odnosi się najlepiej do aktów reprezentacji intuicyjnej, a więc do aktów percepcji. Zjawisko, konkretne doświadczenie intuicji. Fenomenologia to w ogóle teoria doświadczeń, obejmująca wszystkie nie tylko rzeczywiste, ale i intencjonalne dane, które można wyraźnie wykryć w doświadczeniach. Czysta fenomenologia to teoria istoty czystych zjawisk, czyli czystej świadomości czystej jaźni. Postrzegany oznacza to, co pojawia się w percepcji. Przedmiot zamierzony lub przedmiot zamierzony nie jest immanentny w akcie zjawiskowym.
Nie ma nic niewątpliwego i oczywistego poza postrzeganiem naszych własnych prawdziwych doświadczeń. Wiedza, radość, pożądanie istnieją naprawdę, kolor, dźwięk, ciepło istnieją tylko fenomenalnie i celowo.